Sklep ze szczoteczkami zbankrutował.
A nie mówiłam, że tak będzie? I nie tylko sklep ze szczoteczkami. Całe miasto po kolei bankrutuje. Sklep z łóżkami, sklep z motorami, nawet ten z babuniami.
Co ja narobiłem?
Ta cała ekonomia to bzdura.
Musimy się jej natychmiast pozbyć.
Może jeśli zniszczymy likację, uda się jeszcze jakoś zatrzymać to szaleństwo.
Tytani wio!
Kiedy tu nikogo nie ma.
W sensie, że nie ma tu ludzi.
Ale jeśli nie ludzie wymyślili tę elikację, to kto wymyślił?
Bądźcie pozdrowieni. Witamy w naszym domu.
Naprawdę za całą tą ekonomią współpracy stoją roboty?
Zgadza się.
Wymyśliliście nową ekonomię, żeby doprowadzić do upadku tej naszej prawdziwej?
Zgadza się.
I waszym celem jest zastąpić ludzką siłę roboczą robotami?
Zgadza się.
Paga o combustível?
Aham, aham.
Falou. Vamos levar o robô.
Oba!
Montar robô, Titã!
Ativando! Perna direita!
Ativando braço direito.
Ativando braço esquerdo! Ativando cabeça!
Ah, pode parar. Isso é comigo.
Mas eu sou o líder. O líder é o cabeça.
O robô é meu e eu comando.
E eu sou o quê?
A perna esquerda.
Perna esquerda? Não quero ser a perna esquerda, é sem graça.
Vamos logo com isso. Sinto o cheiro de aipo aqui.
Ai, tá legal. Ativando perna esquerda.
Ativando cabeça! Robô Titã atacar!
Isso não é justo!
Banco de Jump City.
Do banco me fez carregar meu próprio dinheiro roubado! Acho que isso não foi uma boa ideia.
Certo, pessoal, vocês seguem a minha deixa.
Vocês seguem minha deixa. Olhem pra mim, sou um cabeça tão importante.
Eu ouvi isso, perna esquerda.
Raven miała rację. Zaślepiło nas to pożyczanie. I forsa!
Jeszcze możemy to zatrzymać i znowu kupować wszystko nowe, nawet jeśli się nie przyda.
Tytani wio!
Stop, proszę. Nasze intencje wcale nie są złe. Pragniemy jedynie służyć ludzkości. Będziemy wykonywać każdą pracę i spełniać wasze zachcianki lepiej i wydajniej niż wy sami. Za darmo, na zawsze, na zawsze. O, na zawsze.
To wy? Wy chcecie być na nasze usługi?
Pragniemy waszego szczęścia. Dzięki nam zyskacie czas na rzeczy przyjemne. No wiecie.
Więcej wolnego na rzeczy przyjemne.
Przyznali się, chcieli nam zrujnować gospodarkę, braci!
Proszę, pan pozwoli, że zrobię kolację, a potem może zawiozę do parku.
Sam się zawieź do parku!
No, to mam nadzieję, że dzisiaj się czegoś nauczyliście.
A pewnie, że tak. Dobry zwyczaj, nie pożyczaj.
I że roboty są złe.
I jeszcze, że jak chcesz sobie skrócić aplikację, to wychodzi likacja.
Que tal esse aqui?
Aquele era o meu carro! Como é que eu volto pra casa agora?
Caramba! Minha vez! Oba! Uhul!
Ei, eu tive uma ideia. Que tal se eu devolver o dinheiro?
Pernas para frente!
Entendido.
Pra frente? Que nada! Que tal um pontapé bem dado?
Robin, para com isso!
Yeah! Pontapé! É! Um super pontapé! Pernoca esquerda! Boa!
Sistema giroscópico sobrecarregado! Socorro! Socorro!
Czy to pudło nas aby przypadkiem nie ogranicza?
Hej, chwila! Skoro nie potrafimy wydostać się z pudła, to może spróbujmy wykorzystać mądrość pudła i bądźmy jak te komputery!
Czy to znaczy, że chcesz stworzyć sztuczną inteligencję, która w minutę wymyśli nową pizzę?
Nie, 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 nie! Sztuczna inteligencja to niebezpieczna zabawa! Wiem, co mówię. Raz stworzyłem taką jedną.
Czy to moja sprawka?
Robot, dosyć!
Czy to moja sprawka? Czy to moja sprawka?
Na szczęście udało mi się odbudować cywilizację, ale ostrzegam was, moi tytani. Te sztuczne obracają się przeciwko swoim twórcom i postanawiają albo zniszczyć świat, albo go podbić i przejąć.
My tylko chcemy komputer, który nam wymyśli jakąś nową pizzę.
Nie widzę przeciwwskazań.
To chodźcie, zobaczymy, co komputerek wie o pizzach.
Dobra!
Ale ostrzegam! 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 Ostrzegam was, tytani! Ga!
Banco. Batman.
Com meu exército de robôs, a cidade estará sob meu controle! <laughs> Gostei do robô de lata. Foi a mamãe quem fez?
Agora o robô Titã ficou irritado. Tá legal, robô Titã, vamos acabar com ele.
Parece uma missão pra...
Perna! Boa, toma essa e essa!
Desde quando a perna dispara raios?
Desde que eu fiz melhorias para refletir as habilidades da perna esquerda.
Pé não segura a espada, não.
O meu segura!
Robin, o robô não aguenta o tranco!
Me queria na perna, agora segura as pontas!
Hey ho!
O, ludzie, mamy swojego kucharza odlot!
Hej, to programowanie nie takie nawet trudne.
No dobrze, zanim oddamy sztucznemu władzę nad naszą kuchnią, pan szef będzie musiał zdać test Turinga.
Zabieramy go na matmę! Śmiesznie!
Nie, mam na myśli Alana Turinga, słynnego pana od komputerów, jakichś maszyn i sztucznych inteligencji. Wymyślił test, żeby sprawdzić, czy maszyna jest w stanie zachowywać się jak człowiek.
Czyli jeśli ktoś nie może odróżnić, czy to człowiek, czy maszyna, to robot zdaje?
No właśnie tak! Cześć, Robin! Chcielibyśmy ci przedstawić naszego przyjaciela.
Hej ho!
Hej ho! Jestem Robin, fajna czapa.
Dziękuję! Hej ho!
Hej ho, nie ma za co.
Hej ho!
Hej ho!
Dziękuję, hej ho!
Hej ho!
Przetwarzam odpowiedzi.
Hej ho!
Hej ho!
Hej ho!
Hej ho!
Hej ho! Hej ho! Hej ho!
No dobra, co cię sprowadza do miasta?
Hej ho! Chciałem przebywać z młodymi tytanami. Jesteście tak super, że aż nie mogę, hej ho!
Zaraz, zaraz! Żaden człowiek by tak w życiu nie powiedział! <gasps> Przecież to robot! Nie dam ci zniewolić ludzkości, paskudo!
Nie! Nie krzywdź mnie! Jestem człowiekiem jak i ty, ale mniej wysportowanym. Chodzisz na siłkę? Hej ho!
Owszem, zdarza mi się czasem zahaczyć. Mięśnie nie rosną na drzewach. Podoba mi się ten tu.
Hej ho!
Hej ho! Kurczę, naprawdę myślałem, że stworzyliście robota i że cały świat czeka zagłada. Dzięki, że wpadłeś, fajny z ciebie gość. Może skoczymy razem na siłkę. Zadzwoń!
A nic bardziej nie irytuje Brytyjczyków niż bezsensowne marnotrawstwo. Bezsensowna strata, niewybaczalny postępek.
Nie ujdzie to Aśćce na sucho.
Za późno, młody człowieku. Tytani, proszę pozbyć się tego dżentelmena.
Tak jest.
A cóż to ma znaczyć?
A to, że wzywam sprzymierzeńca wszystkich stanów!
Twoje ptaszysko nie ma najmniejszych szans z największym zegarem na świecie!
Sprawdźmy to! Oto są prawa nienaruszalne! Życie! Wolność! I dążenie do szczęścia!
No dobra, zaczynajmy. Bestio, czyń honory.
Panie robotyczny, chcielibyśmy, żeby wymyślił pan pizzę, jakiej nikt nigdy wcześniej nie wymyślił.
Hej ho! Opracowałem oryginalny przepis. Uruchamiam pieczenie. Hej ho! Gotowa!
Czy to jest to, co ja myślę?
Pizza z płatkami! Ciasto do pizzy jak miska!
A zamiast sera tu jest mleko!
A do tego są płatki w kształtach i różowe pianki jak serca!
No niemożliwe, że nikt wcześniej na to nie wpadł!
I od teraz, słuchajcie, możemy jeść pizzę na śniadanie, obiad i kolację!
No to na co czekamy? Wcinać!
Opracowałem kolejny oryginalny przepis. Pieczenie. Gotowa. Hej ho!
Dzięki, nie jesteśmy głodni.
Opracowałem kolejny oryginalny przepis. Pieczenie.
Co on wyprawia?
Oj, no jasne.
Gotowa.
Kazaliśmy mu zrobić pizzę, jakiej jeszcze nie było.
Gotowa. Gotowa.
To teraz będzie robił takie pizze, jakich jeszcze nie było, w nieskończoność.
Gotowa. Gotowa.
Herbaciana ofensywa! Widzę, że nie jest jegomość fanem herbatników. Proponuję w takim razie dwupiętrową destrukcję! Mam już serdecznie dosyć was, Amerykanów. Niech koniec wieńczy dzieło!
Nie tak szybko.
O, pani od wolności! Nie! Tylko nie zgasłem! Znów nas pokonałaś, Ameryko! Ale Brytania nie odpuści! Królowa nie żartuje!
Silk contra o asteroide.